Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Po wyjściu z synagogi Jezus przyszedł z Jakubem i Janem do domu Szymona i Andrzeja. Teściowa zaś Szymona leżała w gorączce. Zaraz powiedzieli mu o niej. On podszedł i podniósł ją, ująwszy za rękę, opuściła ją gorączka i usługiwała im. Z nastaniem wieczora, gdy słońce zaszło, przynosili do niego wszystkich chorych i opętanych i całe miasto zebrało się u drzwi. Uzdrowił wielu dotkniętych rozmaitymi chorobami i wiele złych duchów wyrzucił, lecz nie pozwalał złym duchom mówić, ponieważ go znały. Nad ranem, kiedy jeszcze było ciemno, wstał, wyszedł i udał się na miejsce pustynne i tam się modlił. Pośpieszył za nim Szymon z towarzyszami, a gdy go znaleźli, powiedzieli mu: wszyscy cię szukają. Lecz on rzekł do nich: pójdźcie, pójdźmy gdzie indziej, do sąsiednich miejscowości, abym i tam mógł nauczać, bo po to wyszedłem. I chodził po całej Galilei, nauczając w ich synagogach i wyrzucając złe duchy. Oto słowo Pańskie. Ta dzisiejsza Ewangelia, którą ten fragment, który przed chwilą usłyszeliśmy, to jest pierwszy dzień działalności Pana Jezusa. I czytamy, że właśnie święty Marek nam pokazuje tutaj niezwykłość, że Pan Jezus zaczyna swoją, swoją działalność od takiego pierwszego cudu, jakim jest uzdrowienie teściowej. Święty Jan nam pisze, że Pan Jezus rozpoczął działalność od rozmnożenia wina, więc ta działalność dobrze się zaczyna. Pan Jezus dobrze zaczyna. Myślę, że w obu wypadkach dobrze zaczyna, chociaż niektórzy mówią żartem, że święty Piotr dlatego się wyparł Pana Jezusa, bo mu uzdrowił teściową. Był też jeden ze świętych, który mówił, że Pan Jezus wyrzucił największego demona w pierwszym dniu swojej działalności. I tu nie chodzi o demona teściowej, żeby się tutaj nikt nie, nie cieszył, a inni żeby się nie obrażali, bo ja jako ksiądz mam najwięcej do powiedzenia na temat teściowych. Też nie o to chodzi, żeby jakieś tutaj szukać jakichś tych antagonizmów, jak to mówimy, różnych jakichś takich, bo przecież wszyscy jesteśmy dobrzy w naszych rodzinach.
Ale Pan Jezus dzisiaj rozpoczyna tą działalność właśnie od domu Piotra. To jest największy cud. Być może rzeczywiście Pan Jezus dokonuje już na początku największego cudu dla tego domu, który się wydarzył, bo żebyśmy zrozumieli, dlaczego Pan Jezus idzie tutaj, dlaczego to jest tak na początku działalności, w tej Ewangelii tak jest opisany ten cud, to tak może to tak wróćmy do, do, do takiej historii. Wiemy, że Ewangelia według świętego Marka, ale tradycja nam podpowiada, że no bo wiemy, no oczywiście, że Marek nie, nie towarzyszył Panu Jezusowi. On nie znał Jezusa z tych wszystkich cudów. Być może on go spotkał dopiero gdzieś w wieczerniku, być może to dom Marka był tym wieczernikiem, ale wiemy, że Ewangelia Markowa to jest przekaz Piotra, że to jest to, jest to, co Piotr opowiadał Markowi, to, czego sam doświadczył. I, i kiedy to jakby zrozumiemy, to widzimy, że jakby święty Piotr opowiada, że Pan Jezus zaczyna od jego domu działalność, że jego dom staje się pierwszym momentem uzdrowienia, uwolnienia, jakiegoś wielkiego cudu, bo to jest taki też przekaz dla nas, że Ewangelia, że nawrócenie nie zaczyna się gdzieś od innych, czy nawet tam daleko, nie zaczyna się od sąsiadów, ale nawrócenie zaczyna się od mojego domu, ode mnie. Nie? Od mojej teściowej, synowej, zięcia, ode mnie. Ode mnie, nawet właśnie nie tyle, że o, teściowa ma się nawrócić. Od mojego domu, czyli ode mnie. Że nawrócenie dotyczy nie jakichś, do, jakichś odległych historii, ale to jest moja historia. Nie? To nam dzisiaj chce jakby ewangelista przekazać. Że Jezus idzie do domu, idzie do każdego domu, w którym my jesteśmy, do naszej historii życiowej i chce przychodzić do właśnie do naszych bied, do naszych niedoli i, i nas uzdrawiać, nas uwalniać, że ta Ewangelia jest do mnie, że to słowo jest do mnie. Nie? Jezus przychodzi do mnie. To jest taki pierwszy punkt, który warto dzisiaj zrozumieć, że to nie jest tylko po to, żeby posłuchać, że to nie jest jakaś historia, która się tylko kiedyś tam wydarzyła, fajna, niefajna, ciekawa, nieciekawa, nie? Humorystyczna trochę, no bo o teściowej, nie? Ale to jest historia o każdym z nas. Pan Bóg przychodzi do ciebie, do twojego domu, z Ewangelią do ciebie, ze słowem skierowanym do ciebie, do mnie, do każdego z nas. I drugi moment, popatrzcie, jak Jezus uzdrawia tą kobietę. Przede wszystkim widzimy, że On przychodzi do tego domu. Jezus tutaj jest niezwykły w swoich gestach. Jest tutaj, podchodzi jak niezwykły dżentelmen. Nie? Przychodzi do zgorączkowanej kobiety. Wiemy, że to nie chodziło tylko o jakąś chorobę, nie chodziło tylko o jakiś stan taki medyczny. Nie? Że, że ta gorączka to mogło być no, cały stan jej życia, że ona była w jakichś pełnych pretensjach, żalach. Dlaczego? Wiemy, że Szymon, no skoro miał teściową, to miał, musiał mieć żonę, miał też dzieci. Tak przychodzi nam to, to się tam z przekazu i tradycji Kościoła. Szymon był jedynym żywicielem rodziny.
I on jakiś czas, jako jedyny żywiciel rodziny, wiemy, że wtedy kobiety nie mogły pracować. Były zdane na mężczyzn. I kiedy Piotr wychodzi z domu, no to te kobiety i dzieci są zdane na jakąś pastwę losu. Nie? Że ten, który miał się, miał opiekować się stabilnością domu, nagle sobie poszedł, chodził gdzieś tam, podsłuchiwał Jana Chrzciciela, a potem słyszano, że jest w jakiejś okolicy, my jesteśmy mądrzejsi, bo wiemy, kim jest Jezus. Oni nie wiedzieli. Wiedzieli, wiedzieli tylko, że jakiś jest nauczyciel, który głosi jakąś nową naukę z mocą. I Szymon zachwycony tą nauką sobie poszedł. Nie? Drogie panie, jakby byście się poczuły, jakby wasz mąż, który może czasem jest jedynym może żywicielem, może jedyny pracujący, nagle sobie gdzieś poszedł, bo usłyszał jakąś ciekawostkę, jakiegoś mentora, jakiegoś tam coś ciekawego się dzieje i nie ma go, nie że go dzień nie ma, bo tam zachlał, nie tylko nie ma go tydzień, dwa, miesiąc, nie wiem, nie wiemy, ile go nie było. Nie? Dlatego Jezus przychodzi do tej takiej rozgączko, takiej rozgącz, takiej kobiety pełnej pretensji, żalu, gorączki, nie? Chodzi o taką gorączkę. Jezus wie, jak podejść do takiej kobiety. Nie? Podchodzi jak wielki, niezwykły dżentelmen. On ją bierze za rękę, ująwszy ją za rękę. Nie? Podnosi ją, nie? Bierze y, tą kobietę za rękę, ująwszy, podnosi ją. Tam to słowo jest to podniósł, to mamy tutaj w Ewangelii słowo resurrexit. Nie? My znamy to słowo resurrexit. Zmartwychwstał, powstał z martwych. Że Jezus ją uzdrawiał całkowicie, nie? Że On, on tak wydobywa jak z totalnych piekieł, totalnego dna, totalnej śmierci, bo Jezus tak uzdrawia, Bóg tak uzdrawia. Nie? Bóg to nie jest kosmetyczka, która tylko nam trochę poprawi rzęsy, jakiś rzuci balejaż na karnawał, ale Bóg kiedy przychodzi, to uzdrawia nas w całości, generalnie. To jest generalny przegląd, generalne uzdrowienie. Bóg tak przychodzi. Więc jest pytanie, jeżeli my też prosimy o uzdrowienie dla siebie, dla kogoś, to nie tylko po to, żeby mnie noga przestała boleć, ale Pan Jezus mnie uzdrawia całości i ten ból, i moją chorobę fizyczną, ale też i duchową, nie? Bo On przychodzi i dźwiga wszystkie nasze choroby, nie tylko te, które mogą wyleczyć albo nie mogą, ale przynajmniej zdiagnozować lekarze w szpitalu, ale też te nasze choroby, które są o wiele cięższe, choroby naszej duszy. Jezus tak przychodzi, tak ją uzdrawia, nie? Z taką delikatnością. I jaki to musiał być gest? Popatrzcie, bo ta kobieta, która wcześniej była pełna y, rozgoryczenia, po uzdrowieniu co robi? I to jest po prostu majstersztyk w tym uzdrowieniu. Nie tylko, że on przestaje głowa boleć, że przestaje mieć gorączkę, ale ona kiedy wstaje, to zaczyna usługiwać, zaczyna służyć.
Zaczyna być zatroskana, nagle widzi swojego zięcia, który być może jest zmęczony, bo tyle go dni, miesięcy, nie wiem, tygodni nie było w domu. Nie? Nagle miała, wcześniej miała, jeszcze dwie minuty temu miała do niego pretensje, może nawet nie chciała go widzieć na oczy. Jedynie co mogła, to tylko palcem pokazywała, tam są drzwi. A nagle widzi, zięciu, może ty jesteś głodny, nie? Może trzeba coś ci je, dać zjeść, napić się, nie? Może trzeba ci wyprać coś, nie? Taką, popatrzcie, z taką troską, bo, bo spotkanie z Panem Bogiem w naszym życiu, czyli to, co my nazywamy, możemy nazywać nawróceniem, uzdrowieniem, uwolnieniem, prowadzi zawsze do służby. To nie jest tylko dla mnie. Nawrócenie nie jest dla mnie, żebym ja się lepiej poczuł. Ale nawrócenie służy, właśnie prowadzi do służby. Mamy dzisiaj to słowo takie bardzo negatywne, służba, nie? Często mówimy, nie będę służył, nie będę służącą w moim domu. Wszyscy chcą rządzić w domu, nie? Wszyscy chcą być królami, panami domu, ale nikt nie chce być służącym. Wszyscy chce, każdy chce być obsłużony bardziej w domu, nie? Że przychodzimy, nie wiem, do domu, z kościoła, z pracy i, i, i gdzie jest ten służący czy służąca, nie? Usługujcie mi. Pan i władca przyszedł. A nawrócenie polega na tym, że ja zmieniam swoją pozycję w domu. Że zaczynam służyć, że zaczynam być troskliwy, że zaczynam widzieć drugiego człowieka. Nie? A nawet więcej moglibyśmy powiedzieć, że nawrócenie, spotkanie z Panem Bogiem polega na tym, że nie mi się lepiej żyje, ale innym się ze mną lepiej ma żyć. Że to nie, że ja poszedłem do spowiedzi i tak jestem lżejszy na duszy, na sercu, nie? Tak się czuję piętnaście kilogramów mniej. Ale nawrócenie polega na tym prawdziwe, jeżeli ja rzeczywiście dzisiaj spotykam Jezusa żywego w tej Eucharystii, to to będzie polegało chociażby na tym, że kiedy wrócę do swojego domu, kiedy wrócę jutro do pracy, do szkoły, to inni patrząc na mnie, nie? Może ktoś właśnie będzie chciał ze mną być, bardziej chciał ze mną być. Że to będzie ta przemieniająca siła, która będzie przyciągała innych do mnie. Nie? Nie samo zachwyt, samochwałka, o, jestem nawrócony, ja tyle się modlę, nie? Ja tyle w życiu robię duchowym. Nie? Tylko nawrócenie y, takim papierkiem lakmusowym nawrócenia to są inni w moim życiu, że inni patrzą, co się z tobą stało, się jakoś zmieniłeś, nie? Pan Jezus tak uzdrawia. I dzisiaj prośmy, żeby Pan Bóg nas do, tak, do właśnie tak uzdrawiał, tak nas nawracał, tak nas uwalniał, żeby to nasze życie było taką służbą, troską, miłością yy, dla siebie nawzajem.